To już jak w telewizji. A, I, O, U.
Zanęta wstępnie nawilżona. Fu, już mi się język plącze. Fu. <clears throat> Dobra. Zanęta wstępnie. Fu, no ja pierdzielę. <laughs> No, 1-0. Fal start. <laughs> Witajcie. W związku z tym, że ostatnio razem z Andrzejem mamy taką małą zajawkę na zawodniczego Federa, tak to można nazwać, nie? Na leciutko.
To próbujemy.
No próbuję, no staramy się, tak? No. To stwierdziliśmy, że sobie zrobimy takie nasze małe dwuosobowe zawody. Jesteśmy nad wodą Stary Las. Pyk. Dlaczego tutaj? No bo tu się u nas na rejonie odbywają większość zawodów gruntowych, więc tutaj chcemy to trenować. Jeśli chodzi o zasady, to tak jak na normalnych zawodach, nie?
No bez zmian w zasadzie.
Bez zmian, wiecie, uklejka się nie liczy, okonie sobie podwyższyliśmy na 20+. Co, wagowo wygrywa, 1 gram, 1 punkt. I nie używamy szklanek do nęcenia. Nie? Normalnie będzie, jak będziemy gotowi, każdy sobie tam podrzuci parę koszyków. Ja włączę, że tak powiem, budzik w telefonie, 4 godzinki.
Tak jest.
I na końcu wygrywa lepszy, czyli ja. <laughs> Nie, no zobaczymy. A jak to się mówi, o coś trzeba walczyć, tak?
Tak jest.
Nie całe, nie złote kolesony, nie, nie. O co, Andrzeju, walczymy?
O, zanęty i pół litra, jak to każdy wędkarz.
Tak, zawodnicze. I o pół litra. Tak. Czyli paczka zanęty i pół litra, nie? No to co? My lecimy się rozstawiać, no bo samo się to diabelstwo nie zrobi. Zanim jeszcze się rozstawimy, pokażę wam nagrody. Mamy tak. Paczka raz, paczka dwa i dwa razy po pół litra. No co? Czego się spodziewaliście? Czegoś innego? Ja nie wiem, no. Andrzej, ktoś coś mówił o jakichś innych pół litrach? Nikt nic nie mówił. <laughs> Wiecie, taktyka na dziś to tło zmieszane 1 do 1 z tym tutaj o. Dodatkowo w związku z tym, że na ostatnich zawodach troszkę tych takich, wiecie, mikroleszczyków wpadło, czy tam nawet większych, co niektórzy mieli, dodamy troszkę mączki piernikowej. Wiadomo, leszczyk lubi piernik. Tu mam jeszcze pieczywko fluo. Tylko nie mówcie Andrzejowi. <laughs> Andrzej, nic nie słyszałeś. No i dla lepszego trawienka troszkę kokobelsz. Wiecie, wszystko do jednego, mieszamy jeden wielki kocioł, nie? Zaczniemy sobie tutaj od Zanęty. Oczywiście śmieci wyrzucamy od razu. Daj mi wiaderko. O, cyk. Bym zapomniał właśnie. Wszystkie suche składniki najpierw, nie? Dosłownie kapkę. To na sam koniec. I nasz magiczny piernik. Muszę wam powiedzieć, że nawet pachnie piernikiem. Jedna, dwie garści. Zawodowcy to mnie pewnie teraz tutaj zjedzą za te proporcje. Ale się mówi trudno, ja nie jestem zawodowiec.
Dajesz mi szansę, rozumiem.
No muszą być to jakieś tam, wiesz, wyrównane chociaż te zawody, nie?
To już Michał pomału stanowisko rozkładał wcześniej.
Zanęta wstępnie została nawilżona. Tak to na razie wygląda. Ja wiem, nic specjalnego. Teraz, zanim to się tutaj napije ładnie, pięknie, to przesieję sobie glinę, żeby po prostu nie było, o właśnie, czegoś takiego. Grudek. Zanęta już trochę wpiła. Teraz ją sobie tutaj przesiejemy.
Duże frakcje masz. O.
No ci mówiłem, że ja się tutaj na te leszcze nastawiam, nie?
Dobra, zobaczymy.
<laughs>
Zobaczymy, czy ja taktyka będzie skuteczniejsza. Ja już mogę zdradzić, że mam lekko inną.
Słuchajcie, zanęta przesiana. Już fajnie tutaj się napowietrzyła. Woda, myślę, że się fajnie tutaj rozprowadziła. Ładna, pulchniutka. I teraz tą wcześniej przesianą glinę obsasu. I mieszamy. W razie gdyby trzeba było jeszcze ją dowilżyć, to już to tutaj zrobię poza kadrem. No bo znowu będzie trzeba przesiać, wiecie, nie? A całego filmu o przesiewaniu zanęty nie będziemy robić. A za chwilę pójdziemy jeszcze zobaczyć, co tam Andrzej naszykował.
Tylko ja miałem znać twoją taktykę, a nie ty moją.
Tak to będzie dzisiaj wyglądać. Zobaczymy, myślę, że konsystencja jest dobra. Okaże się za małe 10 minut jeszcze. Dobra. Się umyję I zmienimy Andrzeja. Tak jak mówiłem, jesteśmy teraz u Andrzeja. Wiecie co, Andrzeju, tu żeś dzisiaj nagotował.
Ja patrząc na poprzedni trening, który miałem przed zawodami, bardzo byłem zadowolony z tej zanęty na płotkę. Czarny kolor zanęty. Glina to tak samo jak podobnie jak Michał, też wiążąca od górka i użyłem może nie jakiejś super marki, ale traperka leszczowego, bo tak jak Michał też wspomniał, były tu przyłowy, bonusy różnych czy leszczy, czy krąpi i będę liczył też na takie bonusy, ale głównie nastawiam się jednak, żeby odławiać płotkę. Gdzieś będziemy starać się szybkościowo to robić, żeby trochę przechytrzyć Michała. Zobaczymy, czy się uda. Ostatnio byłem bardzo zadowolony. No i w sumie tyle. No, przesiewałem to dwa razy. Jest wymieszane z tymi zanętami.
Ogólnie mieszanka wyszła o wiele jaśniejsza niż moja, nie?
Tak. To ten traperek właśnie zrobił ten kolor i zależało mi właśnie na tym, żeby troszeczkę odjaśnić. Tu już mam przygotowaną mieszankę do wstępnego nęcenia. W zasadzie do nęcenia, bo tak jak wcześniej Michał wspomniał, będziemy nęcić tylko z koszyków tych zanętowych przy zestawie już gotowym.
No tak, no bez pomba, nie?
Tak.
Jeszcze jest pomba, bez szklanki.
No zamierzam jeszcze też dokładać do koszyków kukurydzę, żeby, ale nie na haczyk, tylko na sam koszyk, żeby troszeczkę zwabić te większe rybki.
Grubsze ryby. No bo pelet zakazany. Nie wiem, czy to już wspominaliśmy, czy nie, bo już mi to wyleciało.
Nie, nie było mówione, ale my tak się umówiliśmy, że tak, a Michał specjalnie zadzwonił w tej sprawie jako metodziarz.
Nie używamy peletów.
<laughs>
<laughs> A już, wiecie, liczyłem na to, nie? Ale się nie udało. No to co? Czyli mamy co? Jasna kontra ciemna zanęta.
Tak, takie połączenie, żeby to prześwitywało gdzieś tam.
Zobaczymy, co lepiej nam tutaj dzisiaj wyjdzie.
I bez atraktorów, nie? W przeciwieństwie trochę do ciebie, nie?
No bo ja tego piernika jeszcze użyłem, nie?
Tak.
No to co, Andrzeju? Kończymy te nasze tutaj stanowiska i czekamy na sygnał.
Kończymy rozstawianie, tak jest. I czekamy na sygnał. <laughs>
Dokładnie. Powodzenia.
Powodzenia.
No to Andrzej, nęcimy. Słuchajcie, my już gotowi po nęceniu. Mamy 7, Andrzej, 28. Ustawiam na 11. Dobra, 29, bo zanim zaczniemy, to będzie ta minuta jeszcze zapasu. Dobra, 3, 4, odpalam. Zawody, czas start. Wiecie, zawody się już zaczęły, Andrzej już rzucił. Ale oczywiście Michał, youtuber z tyłu. Zaczniemy od białego robaczka.
Widzicie, nawet robaków jeszcze nie założyłem. Andrzej już łowi. No, 1-0. Fal start! <laughs> Nie liczy się. Na pewno wymiaru nie ma. Tak, jeszcze się poplątałem. 1-1, Andrzej. Taka sytuacja. Andrzej, powiedz, co się stanęło.
Chciał szybkościowo łapać płotki, najcieńszą szczytówkę złamał.
No taki ból na zawodach. A ile masz? Pochwal się.
Dwie.
O, to mamy 2-2. Widzicie? Dał mi fory. Ja nagrywam, a on łamie szczytówki. Podczas holu miałem branie, płoteczka. Uderzył, najprawdopodobniej szczupły. Świeża rana. No tu już widzę płotka w siatce, brzuchem do góry pływa. No niestety nie przeżyje biedactwo. I kolejna do kolekcji. Pierwszy taki leszczyk, o mało go nie straciłem. Się zachciało przechwalać. I cyk. U mnie był szczupły, co pogryzł. A tutaj Andrzej mówi, że miał pod nogami płoteczka zdewastowana, okoń, tak?
Okoń, no.
Całą miał w paszczy?
Całą. W ogóle nie było jej widać.
Czyli nam tutaj podeszły, zamiast do zanęty leszcze, to słuchajcie, okonie i szczupaki.
Dlatego te brania ustały.
A to też może być ty.
No.
No bo wiecie, tak od pół godzinki gdzieś mniej więcej, te brania są bardzo słabe, nie?
Mhm.
Tak jak się wrzucało i od razu było branie, tak teraz trzeba, no, 5 minut poczekać, może nawet nie.
Szok.
No ale jedziemy. Tylko Andrzej, pamiętaj, 20 centów okoń. Słów kilka o samym zestawie. Ogólnie łowię na pikerka z Daiwy Wincasta. On ma do 35 gram i 3 metry wyrzutu. Jeśli chodzi o sam zestaw, jest to plecionka. To jest akurat 0,10, o ile dobrze pamiętam. Do niej mam dowiązany kawałek żyłki. Łącznie ze skrętką będzie to jakieś 50 cm, może troszkę mniej. Tak to tu wygląda. Koszyczek, stoperek, skrętka.
I tu akurat jest łosio naplątało. Przypon długości 50 cm na żyłeczce 0,12. Haczyk 14. Ja tak pomalutku, słuchajcie, odławiam sobie te płoteczki. Okazjonalnie tu jakiś leszczyk wpadnie. Swoją drogą jestem ciekaw, która to jest godzina. 10, 5 po. Czyli zostało nam półtorej godzinki. Ja na liczniku mam jakieś 26, 7 ryb. 28 nawet. Więc dwa, może trzy leszczyki. Więc myślę, że wynik będzie niezły. Ogólnie z góry przepraszam, jeśli będzie widać tutaj daszek na dole ekranu, bo próbowałem mieć kamerę na głowie bez czapki, ale no, w tym słońcu się po prostu nie da. A zapowiadali dzisiaj wiatr i przelotne deszcze. Tak. A, branie było. Oczywiście rozmawiam z wami i przegapiłem branie, standard, nie? Dlatego ostatnich zawodów nie nagrywałem, bo mówię, albo nagrywamy, albo bierzemy udział w zawodach. Dwóch rzeczy niestety nie da się dobrze zrobić w tym samym czasie. Andrzeju, koniec, wyciągamy.
Mamy finito. Andrzej, chwal się, co żeś natłukł.
Dobrze, że już koniec, bo już przyponów brakuje.
<laughs>
Szczytówek prawie. <laughs>
Teraz tak, wcześniej ważyliśmy mokrą siatkę, było 395. Andrzej, przyjmujemy 0,4, tak? Bo już mi tu tara uciekła niestety.
Tak, 0,4.
Poczekajcie, tutaj to. Mała partyzantka. No trochę tutaj tego masz.
Coś nie coś potrafi.
Chyba wszystko, tak? A teraz przejmij, proszę cię, pałeczkę. Słuchajcie, pokazuje 2,660, 0,4, czyli 2,260. No, powiem, ładnie. No, niczego sobie, panie Andrzeju. No to odkręcamy, proszę państwa. Zaraz się okaże, ile się tego nazbierało.
O, już słychać, że trochę więcej.
Chodź tu troszkę wyżej.
O, więcej będzie. O!
1600? Tam 0,4, 1670. Ale mam wrażenie, że ten, jeszcze raz twoje chyba przeważymy. Bo mam wrażenie, że
No są. O, może tam miałeś w tych.
tam może miałem w LBS-ach. <laughs>
<laughs>
Słuchajcie, robimy powtórkę ważenia u Andrzeja, bo z tego co widziałem, to na wadze LBS-y były, a nie kilogramy. Trzymaj, Andrzeju, kamerę. Bez wtopy nie może się obejść, nie? O. 1235 minus 0,4 na podbieraku mokrym, tak? To mamy 835.
800, 300. Mhm.
No i jesteśmy po wynikach. Nie obyło się bez małej wtopy, no bo jak się siebie waży w kilogramach, a Andrzeja w LBS-ach, no to kurczę wyszło prawie że równo, aż się zdziwiłem, musieliśmy drugi raz ważyć.
Po prostu widział, że przegrywa i szukał dziury w całym.
Tak, Andrzeju. A tak naprawdę, słuchajcie, tu nie chodziło o to, kto wygra jakieś tam, nie wiem, złote kalesony. Przyjechaliśmy walczyć, no bo podczas takich zawodów, podczas jakiejś tam konkurencji człowiek się najbardziej rozwija. Andrzej już tu mi naopowiadał, słuchajcie, to musi zmienić tamto, tamto, tamto i owamto.
No tak.
W ogóle, co, szczytówkę złamałeś, tak?
No, po raz kolejny.
No, wiecie, no, praktyka czyni mistrza, nie?
Tak jest.
Pomału, sukcesywnie do przodu, więc co, 2 razy pół litra zgarnia.
Michał. <laughs>
Dziękuję, dziękuję.
I zanętę.
A, jeszcze zanętę, no to będzie pite dzisiaj. <laughs> Okej, no słuchajcie, tyle od nas. Teraz niestety czeka nas pakowanie tych majdanów, a trochę mamy do łożenia. Ogólnie jakbyście chcieli, nie wiem, z nami wziąć udział w takich, nazwijmy to, półkomercyjno-towarzyskich zawodach, tak?
Towarzyski.
No to piszcie w komentarzach, jak jesteście z okolicy czy coś, czy wbijajcie na grupę, piszcie, zgadamy się, możemy coś zorganizować, nie?
Dokładnie.
To co, Andrzej? 1-0 dla mnie. Czekamy na rewanż, nie?
No, czekamy na rewanż, tak jest.
Dobra.
<laughs>
Trzymajcie się, cześć!